Aktualizacja 1.42 jest już oficjalnie dostępna dla American Truck Simulator i Euro Truck Simulator 2. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a w dzisiejszym filmie aktualizacja 1.42, która jest już oficjalnie dostępna dla ATS-a i ETS-a. Testy beta zakończyły się i w chwili obecnej można już pobrać najnowszą wersję gry. Jeśli wcześniej graliście na becie wersji 1.42 czy też na jakichkolwiek innych betach i chcecie zainstalować tą aktualizację, wystarczy, że we właściwościach w zakładce beta na Steamie ustawicie sobie z tej bety tam na opcję brak żadnej bety. W podobny sposób jak włączyliście tą betę, należy ją wyłączyć i po chwili powinniście dostać aktualizację do pobrania. Natomiast jeśli ktoś grał na normalnej wersji, w tym przypadku 1.41 do tej pory, no to wystarczy, że teraz zaktualizujecie grę, a jeśli nie pojawia Wam się aktualizacja, zrestartujcie Steama, ewentualnie trochę poczekajcie, bo zdarza się, że nie od razu pojawiają się te aktualizacje. Natomiast jeśli chodzi o samą wersję 1.42, ona nie zawiera dużej ilości jakichś nowych rzeczy, czy też dużo poprawek, czy coś w tym stylu. Lista zmian jest naprawdę mała, jednak dodaje bardzo fajne rzeczy. Najważniejszą jest przede wszystkim fakt, że od tej wersji teraz na trybie konwój będzie można grać również z modyfikacjami. No i to jest ta w sumie najważniejsza nowość i najważniejsza cecha tej aktualizacji, głównie nad tym trybem, no i nad dopracowaniem tej kwestii SCS Software tutaj postanowiło skupić się w tej aktualizacji, no i dopracować to wszystko, zwłaszcza podczas trwającej wcześniej Open Bety. Były oczywiście z tym problemy, z czasem tutaj poprawiano co nieco, większość rzeczy pewnie poprawiono, jak zdarzą się błędy, no to możliwe, że za jakiś czas pewnie będą poprawione, ale te najważniejsze zostały tak dopracowane, że SCS Software jednak zdecydował się na wydanie tej aktualizacji. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak to mniej więcej wygląda, polecam zobaczyć mój film na kanale, gdzie wspólnie z ekipą graliśmy sobie na fikcyjnej Polsce. Tam testowałem też taką bardzo ciekawą kierownicę w najnowszym DAF-ie. Możliwe, że jej teraz nie ma. No nie jesteśmy po prostu jeszcze gotowi na tego typu innowacje, jakim była tamta kierownica. To jest najważniejsza nowość, ale nie jedyna. Doszły jeszcze pewne zmiany przy opcji Force Feedback przy kierownicach. Teraz w grze będzie można sobie ustawić wiele tutaj poszczególnych elementów, które mają odpowiednio działać na naszą kierownicę. Te ustawienia stały się bardziej zaawansowane, można sobie wszystko tak bardziej poprawić, szczegółowo wszystko ustawić. Coś podobnego było z dźwiękami, kiedy dodano nowy silnik dźwiękowy, gdzie od tamtego momentu można było wiele elementów podgłośnić, ściszyć. Tutaj jest podobnie, wiele elementów można sobie poprawić na wyższy poziom lub też zmniejszyć. Taką zabawę polecam już każdemu z Was, żeby zobaczyć sobie, jak to działa u każdego, bo wiadomo, że kierownice są tutaj różne, nie wszyscy używają tego samego modelu, od tej samej marki. Natomiast changelog prezentuje się w ten sposób. Rozgrywka, dodano wsparcie dla modyfikacji w trybie konwój. Interfejs użytkownika, dodano odpowiedni interfejs modyfikacji w sesji trybie konwój w celu zapewnienia kompatybilności z modyfikacjami i pobieraniem. I inne. Ulepszono force feedback dla większej liczby kierownic i dodano ustawienie zakresu animacji kierownicy. I tak prezentuje się ta aktualizacja, dużo nie dodaje, dodaje jednak ciekawe rzeczy. Co prawda liczyliśmy trochę więcej, prawdopodobnie takie pojawią się dopiero w następnej aktualizacji 1.43, jednak kiedy ona wyjdzie, no to już jest pytanie, na które nie wiem, czy nawet SCS Software zna odpowiedź. Kto wie, może będą chcieli pobawić się w speedrunnerów? Zobaczymy. A jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.